Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić roladę biszkoptową z kremem truskawkowym, którą będziecie mogli podać na sylwestrowej imprezie. Zanim zaczniemy, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału i daniu łapki w górę. Zaczynam od przygotowania na galaretki. Do trzystu siedemdziesięciu pięciu mililitrów gorącej wody wsypuję jedno opakowanie zielonej galaretki i wszystko dokładnie mieszam i zostawiam do stężenia. Na początku oddzieliłam sobie białka od żółtek z sześciu jaj. Białka wlewam do miksera i zaczynam ubijać na najwyższych obrotach do momentu, gdy białka się lekko spienią. Gdy ich kolor zmieni się na biały, zaczynam stopniowo dosypywać sto dwadzieścia gram cukru. Robię to powoli, aby cukier zdążył się dokładnie rozpuścić w białkach. Gdy dodam cukier, ubijam jeszcze przez parę minut do momentu, gdy piana będzie puszysta, lśniąca i sztywna. Następnie dodaję żółtko po żółtku do ubitej piany. Gdy dodam żółtka, zmniejszam obroty i wsypuję stopniowo sto sześćdziesiąt gram mąki. Jeżeli nie chcecie robić tego mikserem, możecie to wymieszać ręcznie. Gdy dodam całą mąkę, na końcu dodaję jeszcze dwadzieścia gram oleju. Wyłączam mikser i za pomocą szpatuły zbieram jeszcze ciasto dokładnie ze ścian miski. Dzięki temu mam pewność, że ciasto się dobrze wymieszało. W małej miseczce mam przygotowane dwie łyżeczki kakao. Dodaję do nich parę łyżek naszego przygotowanego ciasta i dokładnie mieszam, tak aby powstał gęsty czekoladowy krem. Jeżeli jest Wam trudno wymieszać, możecie dodać łyżeczkę oleju. Gdy powstała nam gęsta kakaowa masa, możemy ją przełożyć do foliowego woreczka, na przykład śniadaniowego.
Gdy przełożę krem, dokładnie zwijam tak, aby nie było powietrza koło ciasta. Wycinam małą dziurkę nożyczkami po to, aby można było robić ładne wzorki. Następnie na blaszce trzydzieści cztery centymetry na dwadzieścia cztery robię różne esy floresy, takie wzorki, które mi się będą podobały. Jak widzicie, ja nie dorobiłam wzorów z jednego brzegu, ponieważ i tak go nie będzie widać po zwinięciu. Na upieczone wzorki wylewam przygotowane wcześniej ciasto. Rozkładam je równomiernie po blaszce i lekko potrząsam, tak aby ciasto się wyrównało. Po upieczeniu zrzucam z trzydziestu centymetrów i wykrajam za pomocą noża jeszcze gorące ciasto. Wyciągam ciasto z blaszki oraz zdejmuję również spód. Biszkopt obracam do góry dnem i delikatnie zdejmuję papier tak, aby nie uszkodzić ciasta. Obracam je wzorkami do dołu i zaczynam odcinać górkę. Robię to delikatnie, tak aby nie pokruszyć zbytnio ciasta. Resztki przekładam do miseczki, one już się nam nie przydadzą. Jak chcecie, możecie je po prostu zjeść. Ciasto przekładam na czystą szmatkę i zaczynam delikatnie zawijać w swoją stronę, tak aby nie pokruszyć ciasta. Zawinięte ciasto odstawiam na blat w temperaturze pokojowej. Na patelnię lub do garnuszka wsypuję trzysta pięćdziesiąt gram mrożonych lub świeżych truskawek. Dodaję łyżeczkę soku z cytryny oraz pięć łyżek cukru.
I wszystko zaczynam dusić na średnim ogniu przez około dwadzieścia minut. trzydzieści pięć gramów żelatyny namaczam odrobiną wody i odstawiam na dziesięć minut. Gdy truskawki puszczą sok i zaczną się rozpadać, zdejmuję je z ognia i dodaję do nich połamaną żelatynę. Pamiętajcie, aby żelatyny nie zagotować, ponieważ wtedy straci ona swoje właściwości żelujące. Gdy żelatyna się rozpuści, odłóżcie truskawki na bok, tylko nie wkładajcie ich do lodówki, ponieważ wtedy, y, truskawki Wam stężeją. Teraz bierzemy się za ubijanie śmietany. Do miski wlewam trzydziestoprocentową śmietankę i zaczynam ubijać na najwyższych obrotach miksera przez parę minut. Gdy śmietanka będzie ubita tak w trzech czwartych, mogę brać się za dodawanie truskawek. Dodaję je powoli i stopniowo po to, aby krem się nie zwarzył. Pamiętajcie, że powinny mieć temperaturę pokojową lub być lekko chłodne. Jeszcze przez chwilę włączam obroty na najwyższe i ubijam krem. Po chwili powstał nam truskawkowy krem. Jeżeli waszym zdaniem będzie za mało słodki, możecie dodać odrobiny cukru pudru. Biszkopt na papierze do pieczenia delikatnie rozwijam tak, aby go nie pokruszyć. Następnie nakładam truskawkowy krem. Staram się, aby z jednej strony było go trochę mniej, po to, aby po złożeniu rolady krem nie wypłynął na zewnątrz. Jeżeli nie chcecie, aby w waszym kremie były kawałki truskawek, możecie po uduszeniu ich po prostu je zmielić blenderem. Po wykonaniu tych wszystkich czynności galaretka powinna już stężeć. Kroję ją na kwadraty, a następnie mieszam łyżką, tak aby wszystko dokładnie zebrać z dna. Galaretkę przekładam na krem w miarę z jednej strony, od tej, którą będę zwijać. Jeżeli nie chcecie używać galaretki, możecie użyć swoich ulubionych owoców. Malin, bananów, kiwi, wszystko co tylko chcecie. Ciasto zawijam swoją stronę. Jak widzicie, u mnie się niestety pokruszyło. Jeżeli Wam się tak stanie, to się nie przejmujcie, ponieważ jak ściśniecie ją papierem, to ciasto będzie stabilne i nie będzie się później rozpadać.